Dowódcą drugiego plutonu w Salezjańskiej Grupie Proobronnej. Myślę, że informacja o nas już pewnie przez waszych kolegów dotarła. Mamy w tym tygodniu taki szczególny czas, kiedy chcemy zaprezentować wam naszą działalność i zachęcić do udziału w naszych zbiórkach. Za moment wasi koledzy zaprezentują wam tak trochę z przymrużeniem oka to, czym między innymi się zajmujemy. A następnie mamy dla was przygotowane dwie wyjątkowe wojskowe konkurencje. Mam nadzieję, że chętnie weźmiecie w nich udział. Jesteśmy grupą proobronną. To oznacza, że bardzo ważne dla nas jest wartości patriotyczne i oczywiście nasz Stwórca. W zasadzie wszystkie nasze zbiórki odbywają się w lesie. Nie zawsze się strzelamy, chociaż to akurat nasi uczestnicy lubią najbardziej. Zobaczcie tak z przymrużeniem oka, jak taka nasza zbiórka w lesie może wyglądać. Maciej, zapraszam.
Kto by się martwił, że na drodze kurz i śnieg, i deszcz, to znamy już. Z górza przejdziemy, wodą popijemy, woda po walce ma jak wino smak. Róża czerwono, biało kwitnie bez, dojdziesz bracie, choć krótko jest. Stary karabin jeszcze na dziwi świat. Będą znów piękne dziewczyny dla wojskiem szły, a że w oczy deszcz to nic. Róża czerwono, biało kwitnie bez, nikt z nas nie pęka, chociaż krótko jest. Z górza przejdziemy, wodą popijemy, głównie diabli wiedzą gdzie. Kto by się martwił, że na drodze kurz i śnieg, i deszcz, to znamy już. Z górza przyjdziemy, wodą popijemy, woda po walce ma jak wino smak. Róża czerwono, Białokwit jebes, to jeż bracie, choć krótko jest. Kompania, lewo, stop! Spocznij.